Dzień dobry Państwu, serdecznie witam, tu Wiatr z Gorzowa. Oto, proszę Państwa, nasz gorzowski ratusz, gdzie urzęduje prezydent naszego miasta i gdzie mają spotkania nasi rajcy gorzowscy. Dzisiaj jestem tutaj, ponieważ odbywa się sesja Rady Miasta, na której to będzie podjęta decyzja o przydzieleniu, o oddaniu w zasadzie mieszkania dla pana Cygana za dwadzieścia procent jego wartości. Wcześniej ten pan wnioskował o to, żeby miał ulgę o wartości dziewięćdziesiąt dziewięć procent. To nie przeszło, jak widać z czasem uległ troszeczkę ten projekt jego przemyśleniu i zaoferował, że za to mieszkanie może dać więcej, czyli oferuje dwadzieścia procent. Natomiast miasto, wychodząc naprzeciw, zmniejszyło cenę o prawie dwieście tysięcy złotych za to mieszkanie. Przypominam, sto trzydzieści metrów mieszkanie w Gorzowie Wielkopolskim pierwotnie miało być sprzedane czy oddane temu panu za ponad pięć tysięcy złotych. Dziś jest to kwota większa. Czy to się uda, zobaczymy. A tuż przed lokalem, przed ratuszem spotykam osoby, które protestują. I chciałem się dowiedzieć, co to za protest, tak? Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry Państwu. Tu Wiatr z Gorzowa się kłania. Tutaj widzę ludzi, którzy protestują. Na plakacie dostrzegam tutaj znajomą mi twarz. Tutaj również znajomą mi twarz. Czy spróbuję zgadnąć, czy tutaj chodzi o tego człowieka niehonorowego, który stał się honorowym? Dzień dobry.
Jak najbardziej. Dzień dobry, panie redaktorze. Protestujemy przeciwko wyniesieniu na ołtarze, że tak powiem, z przekąsem człowieka, który był ideowym P Z P R-owcem, więc nie był żadnym po prostu szeregowym członkiem partii, jak nam się tutaj wmawiało podczas komisji i na sesji. I został on po prostu uznany za honorowego obywatela miasta i nie zgadzamy się z tym, ponieważ zawsze zachowywał się niehonorowo <laughs> i nie rozumiem, dlaczego takiego człowieka wynagradzać takimi tytułami jeszcze w, jeszcze w naszym mieście.
Tak, ale rozmawiałem z panem wice, wice, wicewojewodą onegdaj z Platformy i on rzekł coś takiego. Myślę, wydaje, że te słowa były dość trafne. Miejcie Państwo pretensje do radnych, których żeście wybrali i do prezydenta.
No zdecydowanie. Przyjęli oni taką postawę, że w ogóle nie chcieli z nami gadać, nie przyjmowali naszych argumentów, a jedyny argument to był taki, że przecież to było dawno i, i, i to już jest za nami, więc teraz trzeba zrobić nowe otwarcie. Nowe otwarcie ze starym komunistą. No ja dziękuję bardzo za takie otwarcie.
Ja pisałem do pana prezydenta o krótkie, krótki wywiad na ten temat. Dostałem odpowiedź, że temat został wyczerpany.
<laughs> No właśnie, jeszcze nie chcą z nami gadać. No co to za, co to jest za władza lokalna, która nie, nie dość, że nie słucha, to jeszcze nie, nie chce nawet spotkać się, prawda, tutaj z, z mieszkańcami. No ona się już po prostu wyczerpała i trzeba, trzeba tę władzę zmienić.
Czy nie sądzi pani, że to postanowienie radnych i naszego prezydenta spowoduje, że ten tytuł jakby troszeczkę się zmniejszy, jego znaczenie się zmniejszy, jest to jakaś degradacja, dlatego że wśród tych osób wyróżnionych wcześniej na pewno są uczciwe osoby, są honorowe osoby, ale ten pan tutaj wybitnie do nich nie pasuje.
To znaczy, no jest między innymi Jan Paweł drugi, tak? Także osoba, którą jak najbardziej należy honorować i, i szanować. No w zestawieniu z panem Komornickim, no to się nie klei.
Czy myśli pani, że ten protest ma jakiś sens?
Myślę, że tak, dlatego że ym, oni po prostu, oni uważnie nas obserwują i, i, i zauważają to, że protestujemy. Może, może po prostu kiedyś się zastanowią nad tym, co robią, bo w końcu nowe wybory za chwilę będą chcieli znowu wystartować, tak?
Tak, mamy jeszcze raptem dwa lata i będziemy mieli nowe rozdanie. Myślę, że to, co jest, już nie powróci i myślę, że ta świadomość, a więc historia, y, powinniśmy właśnie zrobić wszystko, żeby nasza młodzież, generalnie młode pokolenie miało świadomość tego, czym była P Z P R, prawda, w tamtym okresie i co ma na rękach, a ma właśnie krew naszych bohaterów, bo to trzeba powiedzieć wprost, kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy poszło do piachu, reszta została zamęczona w katowniach, ubowniach i tak dalej, i tak dalej. O tym się głośno nie mówi, a szukając czegoś w internecie, powiem szczerze, sam szukałem. Bardzo trudno jest ten okres odnaleźć. Czyli udało im się wygumkować tą sferę życia, która niestety pochłonęła tutaj w Polsce i ofiary, i kilkadziesiąt w sumie lat.
No dlatego dajemy świadectwo naszym postępowaniem, że, że nie zapominamy, że pamiętamy o tych ludziach, którzy zginęli za czasów P R L u i sprzeciwiamy się wynoszeniu po prostu do honorowych tytułów takich właśnie ludzi. Ja nie mówię, że pan Komornicki kogoś zabił, tak? Ale skoro był pierwszym sekretarzem podstawowej organizacji partyjnej w przedsiębiorstwie, czyli nie był szeregowym członkiem partii.
I, I ja nie zgadzam się osobiście na to. Mój ojciec całe życie był zwykłym pracownikiem, ponieważ nie chciał się zapisać do tej organizacji i ja po prostu uważam, że miał rację. W związku z tym no, muszę tu być.
Tak, i wtedy postawa pani ojca, że tak powiem, była honorowa, bo mógłby pójść na skróty tak zwane, pójść dla przywilejów, dla własnych korzyści, dla splendoru pewnego, pójść zapisać się i być członkiem partii, ale ten człowiek wybrał inaczej. To właśnie jest godna postawa i honorowa postawa, a nie ta, którą mamy w tej chwili.
Naturalnie, ci ludzie po prostu bardzo specyficznie pojmują honor.
Dokładnie. A z kim mam przyjemność?
Wanda Szumna, Klub Gazety Polskiej z Gorzowa Wielkopolskiego.
Bardzo pani dziękuję za wypowiedź. Wszystkiego dobrego.